Cześć, witam wszystkich na kanale Adam's Fishing T V. Dzisiaj spróbuję połowić wallaye'a. To jest amerykański kuzyn polskiego sandacza, tylko oczywiście nie rośnie do takich rozmiarów, ale jest bardzo podobny. Zresztą jak uda mi się go złowić, to Wam go zademonstruję. Noce chłodne, woda coraz, coraz chłodniejsza, idzie do jesieni, więc czas najwyższy poszukać tej ryby. Na razie przypłynąłem na pierwsze miejsce, pokazało mi tutaj, że są dwie ryby. Zobaczymy, jak to będzie, czy ryba będzie aktywna, czy będzie chciała współpracować, czy uda mi się ją zachęcić. Jestem nastawiony bardzo pozytywnie. Czuję w kościach, że dzisiaj to będzie ten dzień taki na fajnego sandaczyka. Ale to chyba każdy tak ma, <laughs> jadąc na ryby, że czuje w kościach, że to będzie akurat ten właśnie wymarzony dzień. A jak będzie, czas zweryfikuje. Ale zawsze warto popróbować. Więc zostańcie ze mną, a zobaczymy, co mi dzień przyniesie. Wędka rozwinięta. Jestem gotowy do wykonania pierwszego rzutu. Życzcie mi powodzenia. Przynęta na dnie. Coś holuje, ale to będą jakieś krzaki, coś, coś takiego. Ojejku, to nie są krzaki. To mnóstwo ludzi musi próbować. Zaraz wam pokażę. Proszę bardzo. To wszystko są żyłki. To wszystko są żyłki. Oczywiście zostawiamy na łódce. Jak tylko łódką dopłynę do brzegu, będę już ją wyciągał. Przy pomoście są śmietniki. Zawsze to można wrzucić do śmietnika, żeby przynajmniej o tyle już się nie czepiały zestawy. A teraz lecimy na grubo. Duża ryba, duża przynęta. Zobaczcie. Taką przynętę założyłem na czerwonym haczyku. Tajna broń. Trzeba dzisiaj będzie troszeczkę tej ryby poszukać.
No nic. Mam w głowie kolejne miejsce. Jak tylko tam dopłynę, to zobaczycie, gdzie to jest. Pod jednym z filmów miałem komentarz, żeby spróbować na Lindy Rigs. Pomyślałem, dlaczego nie? Jak wam wcześniej mówiłem, jestem otwarty na wszelkie propozycje, więc pojechałem do sklepu. Gdzieś tutaj mam. Tutaj mam, ok. Pojechałem do sklepu. Dużego wyboru nie ma, ale znalazłem takiej firmy. Proszę bardzo. No i teraz będę szykował zestaw. Tak jak było opisane w komentarzu. Ciężarek, to zamontowane krętlik. Jak skończę, to pokażę wam, jak mi to wyszło i zobaczymy, czy to jest efektywny sposób łowienia. No a w międzyczasie zostawiłem tutaj wędkę za łódką z przynętą. No i mam jakąś rybę. Okej. Ten gatunek ryby, po który przyjechałem, natomiast nie ten rozmiar. Mam już zawiązane. Wygląda to tak. Dałem tutaj ciężarek. Całość przyszła już z krętlikiem i naprawdę z ogromną ilością żyłki, to jest tak no ze cztery stopy na pewno, a na końcu jest w taki sposób to zrobione. Koraliki, dwa haczyki, taka blaszka Fire Tiger. Na tą okoliczność zakupiłem też robaki. No i zaraz wypróbujemy.
Wygląda to tak. Po nabiciu robala, nie wiem czy to widać, dwa haczyki, blaszka. No i próbujemy. Z tej strony miałem rybę, to z tej strony spróbuję. Jak na mój gust, to ten lider troszeczkę przydługi, ale podejrzewam, że co firma, to troszeczkę inaczej jest to wykonane. Ze względu na tę pandemię za dużego wyboru w sklepach wędkarskich nie ma, więc trzeba korzystać z tego, co jeszcze zostało. Na razie mało się dzieje. To czas, żeby Wam powiedzieć coś o, o tej wędce. Na ostatnim filmie mówiłem, że jest fajna, że podam wszystkie parametry, wszystko w następnym filmie. Dzisiaj jest następny, więc proszę bardzo. Wędka zbudowana jest na, na blanku M H X. To jest blank wysokowęglowy. Uzbrojona jest w przelotki Seaguard tytaniowe. W systemie, zbrojona jest w systemie Delta. Podejrzewam, że to chodzi o wyprowadzenie tutaj tych przelotek i ro-, rozmieszczenie tych przelotek. Wędka zbudowana jest przez Aquarius Rods. Akurat to jest wędka zrobiona specjalnie dla mnie. Jest to wędka siedmiostopowa o ciężarze wyrzutu od trzech szesnastych do pięciu ósmych i wędka jest do piętnastu funtów, ale tak naprawdę to nie jest doszacowane, ponieważ ta wędka wytrzymuje dużo więcej. Widzieliście, jak fajnie pracuje. Cała akcja przesunięta jest do szczytu. Jest to wędka o szybkiej akcji szczytowej, fast action. Eee, co, co jeszcze mogę o niej powiedzieć? Uchwyt delfina z bardzo fajnym mocowaniem kołowrotka. Nie ma żadnych dokręceń, jest na sprężynie. Kołowrotek nam siedzi. O, coś się dzieje. Catfish jak nic. Ale rybsko. Ale rybsko.
Proszę bardzo. Taka rybka. Dwa kilo. Nie zmieniłem na funty, tylko na kilogramy. Dwukilogramowa ryba. Uciekaj. No i wracam dalej, dalej do mojej wędki. Wędka jest naprawdę bardzo lekka. Ja cały dzień potrafię tą wędką obrzucać, sprawdzać swoje miejsca i naprawdę nie czuję żadnego zmęczenia, jeśli chodzi o wyrzuty tą wędką. Jest bardzo celna, fajnie się ładuje. Dlatego, dlatego jej używam. No, chciałbym tu podkreślić, że nie jestem sponsorowany przez tą firmę, a po prostu tej wędki używam, tak jak widzicie na moich filmach. Parę osób się mnie o nią pytało, dlatego pomyślałem, że, że zrobię krótką wiadomość, nagram to, jeżeli kogoś by interesowało. Do, do tej wędki podwiesiłem kołowrotek Sustain, to jest Shimano ze szpulą trzy tysiące i mam na to nakręconą plecionkę Power Pro ośmiofuntową. Naprawdę, jeżeli ktoś by chciał, ja osobiście bardzo polecam. Ta wędka naprawdę dała mi dużo fajnych ryb. Fajnie się nią łowi, fajnie się czuje, każde dotknięcie ryby, dno, więc mi to działa, dlatego, dlatego ja to polecam. A może akurat ktoś będzie chciał skorzystać, bo naprawdę warto. Jest ryba. Jest ryba. No. W porównaniu do tamtego, to ten już jest olbrzym. <laughs> Taki olbrzym. <laughs> Jest i ryba. <laughs> Jeszcze maluszki takie. Mam rybę. White bass, już srebro widzę w wodzie. Całkiem taki, całkiem, całkiem przyzwoity. Przyzwoita rybka.
Pokaż się. No, jest kolejne srebro. Siedzi. No. Sandaczyk. Taki sandaczek. Siedzi. White bass. Coś się wreszcie ruszyło. No i jest ryba na, na tej drugiej wędce. Sandaczek. Okej. Na tym zestawie zapięty na, na górnym haku. W sumie zapowiadało się tak sobie, a jest naprawdę całkiem, całkiem fajny dzień. Ale rybę mam. Patrzcie, jak ładnie ta wędka pracuje. Jak się sam koniec gnie. Sama przyjemność łowienia taką wędką. A jeszcze zapomniałem dodać, że ta wędka jest dwuczęściowa, więc bardzo łatwa do przewożenia. Czekaj. Jak widać tutaj, zaraz pokażę. W tym miejscu, tutaj jest łączenie. Ja jej nie rozkładam, ponieważ schowek w mojej łódce jest na siedem i pół stopy wędki, więc siedmiostopowa wchodzi mi bez problemu, ale wiem, że nie każdy ma łódkę. Używacie samochodów, więc fajnie rozłożyć wędkę, włożyć sobie do auta, dużo miejsca nie zajmuje. Zresztą ja mam dwie takie wędki, bo drugą ma moja żona. Też zbudowana dla niej, też podpisana, że to jest specjalnie dla niej wędka. Na pewno fajnie mieć coś takiego. Nie są to jedyne wędki, jakie mamy, ale wędki, które bardzo często używamy. Dzisiaj byłem nastawiony bardziej sandaczowo, więc żywa przynęta jak najbardziej, ale te sandaczyki są jeszcze takie miernawe.
A white bassy całkiem, całkiem, więc <laughs> zmiana planu. Trzeba brać co jest i white bassiki popróbować. Coś już. O! O! Ale fajnie. Ale zabawa. Wow! O, tego się nie spodziewałem. Co to jest? White bass. O, owinął się dookoła płetwy. Proszę bardzo. Już nie taka malutka rybka. Jak widzieliście, targała wędą. No i siedzi. No i siedzi. No. I sandacz jest. Taki sandaczyk. Uciekaj. Jest już ryba. Jest. I siedzi. Ale byk! Ale byk! Ale kaban! Ale byk! Popatrzcie. Patrzcie, jaki byk. Ile ta ryba waży? Dwa. Dwa funty osiem uncji. Wow! Ale ryba! No i niestety fajnie było, ale się skończyło. Przyszedł szczupak, rozgonił całe towarzystwo. Mi obgryzł haczyk z przynętą i popłynął sobie. No i teraz już chyba tak z dziesięć minut próbuję coś połowić, no ale na razie nic się nie dzieje. Pewnie trzeba trochę czasu, żeby ta ryba z powrotem tutaj wróciła. Ła. <laughs> Na pożegnanie to nam się pokazał. To nam się pokazał. Takie pożegnania to ja lubię. Proszę bardzo.
Ostatnia ryba dzisiejszego dnia. Przy ostatnim rzucie puszczamy do wody. Słuchajcie, dzięki, że jesteście, dzięki, że mnie wspieracie, że chce się Wam oglądać mój kanał. Bardzo mnie cieszą wszystkie subskrypcje, które mam. Zapraszam cały czas nowych subskrybentów. Będziecie na bieżąco, jeżeli kanał Wam się podoba. Dzięki za komentarze, za łapki w górę. I zapraszam Was na kolejny film. Cześć!